Wreszcie jakaś dobra, tania klawiatura mechaniczna z blokiem numerycznym. Bo na tym polu była ostatnio jakaś straszna posłucha. Nie wiem, czy oni się wszyscy na te duże klawiatury obrazili, czy co? Poznajcie najnowszą klawiaturę Preyon, Silent Claw. Duża, bezprzewodowa i uniwersalna klawiatura z trzema trybami połączenia, wbudowanym ekranem i baterią, która ma zapewnić nawet 800 godzin pracy na jednym ładowaniu. Ale od początku. Preyon Silent Claw występuje w dwóch wariantach, z i bez bloku numerycznego. Zbudowana na przełącznikach Gateron Pro, dostępnych w trzech kolorach, czerwonym, żółtym i brązowym, oraz z dodatkowym pokrętłem multimedialnym dla łatwiejszej kontroli nad głośnością systemu. Na zauważenie zasługują tutaj zdecydowanie klawisze w super przyjemnym profilu MDA, czyli takim bardziej obłym. Uwielbiam go. No i stokowo keycapy mamy też z PBT. Klawiatura łączy się z komputerem bezprzewodowo przez dongla albo Bluetooth oraz przewodowo. Ma podświetlenie RGB i wbudowany niewielki ekranik, na którym można wyświetlać najpotrzebniejsze informacje, czy też dedykowane animacje. Wszystkim zarządzacie z poziomu softa. Jeśli ja mam czegoś żałować, to faktu, że klawiatura, która w nazwie ma Silent, nie jest zbudowana na przełącznikach Silent, a ma jedynie dodatkową warstwę wygłuszenia. Ale tych przełączników to na rynku realnie jest tylko kilka modeli, no i w tej cenie chyba nie ma co narzekać. No właśnie, bo teraz możecie zapytać, że skoro ta klawiatura ma tyle różnych funkcji, to swoje na pewno musi kosztować. Wcale nie, bo szybko odpowiadając, 379 zł. A jeśli szukacie czegoś mniejszego, to ta klawiatura występuje również w wersji bez bloku numerycznego.